Cześć, dzień dobry, z tej strony Blue Forest. Dzisiaj kolejna torba, która powstała z tkaniny, z zasłonki, którą kupiłam w second handzie z tym wzorem w różowe, kwitnące róże. To jest chyba moja ulubiona. Połączyłam tę tkaninę z taką ładną, delikatną, jasno-beżową, właściwie prawie śmietankową tkaniną tapicerską. Bardzo miłą w dotyku, taką mięciutką, milusią. Z drugiej strony torba prezentuje się w taki sposób. Tutaj jest kontynuacja tego wzoru różanego. Jest bardzo duża, ma 45-6 cm na 47. Uszka uszyłam również z tkaniny, z takich pasów będących odpadem tapicerskim, bo to są takie fragmenty, które już nie są używane w produkcji mebli, są za krótkie po prostu, ale świetnie się nadają na paski i szelki. One są mięciutkie, tak, delikatne w dotyku, bardzo przyjemne, nic się z nimi nie dzieje. Środek tej torby, niteczka, środek tej torby powstał również z tkaniny, którą kupiłam w second handzie, z takiej żółtej zasłonki, którą pokazywałam na przeglądzie tkanin. Jest śliczna. Jest to po prostu wakacje i słońce w pigułce. <laughs> Jest tak żółciutka, że przywodzi na myśl same przyjemne letnie chwile. Podszewka ma dwie kieszonki na telefon i taką większą na portfel. Jest bardzo funkcjonalna, bardzo wygodna, pojemna, co najfajniejsze, całkowicie recyklingowa. Także żadna z tych tkanin nie trafi do kontenera, nie zasili hałdy śmieci tekstylnych, z którymi nie wiadomo co zrobić. Natomiast będzie mogła nam jeszcze wiele, wiele, wiele miesięcy służyć. Takie torby można prać, można prasować. Są bardzo pojemne, wszystko się w nich zmieści. Polecam serdecznie i zapraszam do wiadomości prywatnej albo na razie na Vinted. Miłego dnia, Blue Forest.